Afera trenerowa Szeligi. To jest mocny temat, stary.
Tak.
I co, chcesz go poruszyć?
Tak, a czemu nie?
Ja bym bardzo chciał poruszyć to. Wynazwali się zadupcy, pozdro wariaty. Benek, pozdro.
Tylko że tam podobno jakiś długi materiał powstał u Gimpera, ja tego nie oglądałem.
Ja oglądałem właśnie. Oglądałem do snu.
No dobra, ale to pogadajmy szczerze, tak?
No.
Bo miał wystąpić Szeliga tutaj.
Tak.
I czemu jednak nie wystąpi?
Znaczy, no bo i ten klip nagrywaliśmy i żeśmy się skupili na tym, żeby, no jednak jest ta premiera lodów. Nie było czasu też, żeby odpalać te aferki.
Mhm.
Dzisiaj mamy taki fajny, luźny wieczór, więc w sumie dzisiaj jakby był, to by można było to zrobić.
No bo ja właśnie sobie nie wyobrażam, czy jakby... Bo na tyle, ile znam ciebie, no to jakby... Bo oni tutaj chyba chcieli przyjeżdżać, pokazywać jakieś zdjęcia, nie? Według mnie to było mega dziwne.
Ja powiem ci tak, ja, yy, ja obawiałem się jednej rzeczy, stary, na tym streamie. Jednej takiej, co nawet rozmawiałem yy, w klubie yy, po treningu z chłopakami.
Mhm.
Tam z Kubą, Kubańczykiem, z Dubielem, yy, z Tyburskimi, że zrobienie takiego streama, teraz jak on już tam wyjaśnił się na, u Gimpera, to już jest, to już, to jakby ten, to już jest jedno, nie?
Mhm.
Tylko Gimper jest taki niezależnym dziennikarzem, nie? Teraz, no można go tak nazwać, no, niezależnym reporterem, o, może bardziej.
Mi się wyświetlił um, TikTok chyba z kawałkiem, bo chyba Konop dodał odpowiedź na
Jak małe.
Mhm.
to, na ten wywiad u Gimpera.
Mhm.
I mm, ta narracja cała Szeligi, że... Bo wiesz, wtedy on przedstawiał, że to jest jego przyjaciel, że niczym ojciec, a teraz nagle, że a, to wcale nie był nawet mój kolega. To był po prostu trener. Takie wiesz, nagle idzie w, w Zoom. No to wcześniej po prostu gadał pierdoły, jak zbierał. Tego nie rozumiem. Że uważam, że trochę obrał na siłę teraz, udaje, że a, nic nas nie łączyło, to były relacje takie czysto
Tak. No właśnie to jest, to jest dla mnie,
trenerskie. Ale no z trenerem zawsze chyba jest taki bliższy kontakt. Nie? Ja przynajmniej jak trenowałem, no to uważałem trenera za takiego już zioma swojego.
to jest, to, to jest właśnie dla mnie najgorsze, nie? Że, że on to powiedział, tylko on potem to wyjaśnił, nie? Że on to powiedział w emocjach, że w sumie widział się z nim tylko na sali i tak dalej, ale ten temat jest taki, kurde, no właśnie, ja z nim jak gadałem przez telefon, to też mu powiedziałem, że kurwa, no niby serce nie sługa, nie? Że jednak te serduszko, jak cię strzała Amora trafi, no to, to ciężko jest ten. Tylko właśnie ja powiedziałem, czemu... Ty, i, i powiedziałem mu, ty będzie, ty jesteś świadomy, Piotrek, że ty będziesz mieć, będziesz mieć przejebany za to, nie? Że, bo to chodzi, ludziom nie chodzi o to, że ta kobieta związałaby się z kimś innym.
Mhm.
Ludziom chodzi o to, że to ty się z nią związałeś.
Mhm.
Ty, Piotras, osoba, która miała te, trenera na Telebimie, na diodach fejmowskich, która gadała, wiesz, to o to ludziom chodziło, nie?
No. Więc ja, ja na przykład
I on o tym wiedział, on o tym wiedział, że kurwa, no wiem, będzie ten, nie?
ja tych jego tłumaczeń no tak nie kupuję do końca, nie?
Mhm.
Jakby mnie to nie przekonało, że wiesz, wtedy właśnie mówił, że, że to jak ojciec, że jak się obudzi, to będzie z niego dumny i tak dalej, a teraz nagle, a to nawet nie był mój kolega. Uważam, że on teraz szyje po prostu to, co wymyślił. No ale trudno, no życie pisze różne scenariusze, to nie jest sprawa zero-jedynkowa. Natomiast dla mnie jest trochę to dziwne. I tyle.
Ciężki temat.
Tak, ciężki.
Ciężki temat bardzo. Cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to tak naprawdę zawsze znajdą się dwa obozy, nie?
Mhm.
Bo wiadomym faktem jest, że tak, wiadomym faktem jest, że jest jedna, jest jeden obóz, który powie, że Szeliga zachował się niehonorowo i rucha żonę swojego trenera, bo to jest wiadomo, że to chodzi mi tutaj już skrajne podejście też.
No bo nie jest to sprawa zero-jedynkowa, nie?
A jest drugi obóz, który powie, że serce nie sługa i jakby on ma do tego prawo, no ale...
Znaczy tak, ja ci powiem jeszcze tak, że mm, okej, tamten facet y, no jest w ciężkim stanie, jest w stanie wegetatywnym i z jednej strony fajnie, że ktoś się zaopiekuje jego dziećmi, ale boję się, że Szeliga jest na tyle niedojrzałą osobą, że za jakiś czas ta relacja się skończy, tutaj zbuduje jakąś, wiesz, relację z dziećmi.
Mhm. Mhm.
Ja jestem na przykład z rozbitej rodziny, no i wiem, że dziecko się przywiązuje do tego ojczyma i tak dalej, bo teraz on jest jakby ojczymem Szeliga.
Mhm.
Mhm.
I jeżeli Szeliga naprawdę to wszystko przemyślał i on będzie trwał przy tej kobiecie i przy tych dzieciach, to okej. Ale mam takie obawy, że za rok już będzie zupełnie co innego i tak dalej, i wiesz, i po prostu jest to jakieś...
Boxdel, czy rozmawiałeś
A widziałeś y, tego posta od tej siostry?
jego potencjalnej walki?
Y, o, tak.
Trenera?
Widziałeś to?
Yy...
Ten post widziałeś?
Gdzieś mi przeleci, może przeczytać.
Dobra, no to już ci puszczam. Karola Antończak. E, Rafał żyje od dwóch lat, jest w stanie wegetacji. Tacy ludzie wracają do zdrowia z czasem, ale są przypadki, gdzie wracają do pewnej sprawności po rehabilitacji i długim leczeniu. Żaden lekarz nie, nie stwierdził śmierci mózgu. Rafał oddycha samodzielnie, reaguje na głośne stuknięcia. Bardzo się broni przy czyszczeniu nosa, wodzi i reaguje mruczeniem, jak przychodzi mama. Rodzina nigdy nie zwątpi i go nie zostawi. Wierzymy, że cuda się zdarzają i dopóki żyje, będziemy o niego walczyć. Głównie teraz opiekuje się nim moja mama z tatą. Nigdy nie był u żony w domu, tylko w naszym rodzinnym domu i moja mama się nim wtedy opiekowała. Dużo dobrych duszyczek może to potwierdzić, co go odwiedzało. Anka, czyli obecna partnerka Piotra Szeligi i była żona Rafała Antończaka,
Jak
Może już nie była.
jest nadal jego żoną, ale czekamy, aż się rozwiedzie i zmieni nazwisko.
cię wyzywał.
Prawnym opiekunem będzie mój tata.
Cię piąt.
Pozdrawiam dobrych ludzi, którzy wspierają Rafała mimo wszystko.
No dobra, weź mi wyżej.
Mojaja.
Karola Antończak to jest co?
Tak, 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 tak.
Siostra Rafała, nie?
Siostra chyba, no.
Ale że kto się opiekuje teraz i wcześniej?
Yy, rodzice.
Ma mama ojcem.
Bo gdzieś właśnie czytałem, że od początku się rodzice opiekowali. Bo mi chyba mignęło to na Facebooku.
No bo tak tam jest napisane.
Gdzieś to było tutaj napisane, czy nie?
Tak, tutaj jest to napisane, dokładnie.
Kanonier, ty był ze Salęby, nie? Byłeś kiedyś w Bykowie?
Gdzie to widzisz, Ulfik?
Głównie teraz opiekuje się nim moja mama.
Pozdrów.
Nigdy nie był u żony w domu, tylko w naszym rodzinnym domu.
A, że nigdy nie był u żony w domu. I to trochę mi koliduje z tym, co się jakby dowiedzieliśmy, co gadaliśmy o tym.
Z filmu Gimpera.
Nie, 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 nie.
A.
Yy, co gadaliśmy na schodach.
Okej.
To to jest potwierdzone, to co tam gadaliśmy na schodach, czy nie? Bo o tym jakby ludzie wiedzieli, jeżeli to jest prawda, to by było dopiero.
Yy, to nie wiem właśnie... Yy,
Nie, nie jest to potwierdzone, to wiesz, nie ma co siać fermentu, ale jeżeli to by...
to nie, to nie, to nie. A, tak, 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 tak. No w sensie yy, to nie jest publiczne.
No ale to jest potwierdzone, bo jakby od kogo to? No tak, ale to jakby wiesz z pierwszej ręki, tak?
Mm, z plotek.
Aha, z plotek, okej.
Z plotki.
No to jak z plotek, to nie ma co gadać.
Z plotki ludzi z Rzeszowa, nie? Siema Meduza.
Aha, okej.
Eleniwi napisała. To fajna żonka, która nawet nie odwiedza własnego męża. Jak można być tak podłym człowiekiem? Mam nadzieję, że karma uderzy w nią z podwójną siłą, bo o ile uważam, że ma prawo zacząć z kimś od nowa, ma prawo być szczęśliwa, ale serio, nawet na chwilę nie zajrzeć do faceta, z którym ma dzieci? No cóż, zresztą czego się spodziewać po osobie, która jedzie autem dwieście trzydzieści na godzinę, trzymając jedną ręką kierownicę, a drugą pali epeta. Dno i metr mułu. A Szeliga to zwykły troglodyta z wyżartym mózgiem od sterydów. Oboje siebie warci. Dla was dużo siły i wytrwałości. Definicja miłości, a nie jakieś cyrki na pokaz.
Cóż, ich życie.
Michał Cichy napisał też. Trzymamy kciuki za Rafała i całą waszą rodzinę.
Trzymamy kciuki.
Akurat miałem przyjemność rozmawiać z nim w dniu walki i oglądać to wszystko na gali. Nie zapomnę tego do końca życia.